Urodziłaś się w Ciechanowie?
W samym centrum.
15 marca.
15 lutego.
Czyli jesteś zodiakalnym wodnikiem.
W ascendencie z bliźniakami.
Ty jesteś zodiakarą? Nie słyszałem, że jesteś zodiakarą.
Jestem totalną zodiakarą.
A lubisz pomidorową z makaronem?
Bardziej niż z ryżem.
A <laughs> najlepszą gotuje twoja mama?
Czy jak?
Twoja mama najlepszą gotuje? Czy...
Idzie ze mną łeb w łeb.
A ile nagród MTV wygrałaś? Polska MTV Music Awards?
3.
A nie 5?
W przyszłości.
Słyszeliśmy, że będziesz w Tańcu z Gwiazdami jurorką.
Odmówiłam.
Nie złamiemy jej chyba, nie? <laughs> A dostałaś nominację do Fryderyków za ostatni album Aquaria?
Dostałam nominację, ale jestem osobą zawiedzioną delikatnie w związku z wynikami.
A dlaczego? Ale wygrałaś Słowika Publiczności tam 20 lat temu.
O wow, 20 lat temu.
No.
Ale wygrałam i cieszy mnie to bardzo.
To było za Znak Pokoju?
To było za znak pokoju.
A za Nie daj się co było?
Za Nie daj się były kolejne nagrody.
Powiedziałaś.
Słucham?
Powiedziałaś nie daj się w tytule, nie? <laughs> Przepraszam.
Tak? A nie może... Aha, bo nie może być nawet w tytule.
Tak, też. Ale zaliczamy, nie? Jedziemy dalej.
O, nie, dobra, to teraz będę wiedziała.
A to...
Dobrze. Ile mamy?
Lecimy.
Kurczę.
Połowa.
A zaśpiewasz ze mną kawałek tej piosenki właśnie Ludzie niech swoje myślą. Co tam jest dalej?
Don't give up, people will think.
No dobra, a refren Katarzis?
Wybrałaś inną s***ę, żegnaj więc. Oho.
To były dwa moje takie, wiesz, że musisz powiedzieć, nie? <laughs> A trzy polskie wokalistki pod względem wokalu, twoje ulubione takie, wiesz, które scenisz za wokal.
Ewa Farna, Beata Kozidrak, Ostrowska, ale Kukulska też.
No dobrze. Masz dwa psy?
Mam dwa psy.
Dobermany?
Proszę?
Dobermany? <laughs> Z kartą.
Z charakteru jak najbardziej.
Okej, a ile razy skłamałaś podczas tej rozmowy?
Niestety w ogóle.
Koniec.
Koniec.
Brawo! To nie daj się zaliczamy.